Hey, one, two. Hey, one, two.
Witam, Daniel Klasa z Wise Clubs. Spotkaliśmy się w tym tygodniu na głośnym tygodniu. Głośny tydzień to jakby koncepcja, która powstała jakieś dwa tygodnie temu, gdzie stwierdziliśmy, że fajnie by było posłuchać różnych systemów nagłośnieniowych, ale z tej raczej wyższej półki. Jakby z tą koncepcją trochę wyszliśmy do, do naszych klientów, do osób z świata D J-skiego, do muzyków, do artystów tak naprawdę, gdzie zaprosiliśmy ich w tym tygodniu na to, by można było to porównać, posłuchać w jednym miejscu. E, cała historia toczy się od poniedziałku. Dzisiaj mamy czwartek, dzień otwarty, gdzie mamy Open Decks, gdzie mamy pięciu, ośmiu D J-ów, tak naprawdę się zmieniają chłopaki co chwilę, e, więc wszystkie gatunki muzyczne przerabiamy i taki stworzyliśmy mały chill out room. E, sama koncepcja porównania systemów nagłośnieniowych wzięła się stąd, że zawsze nasi klienci, e, jakby albo negują konkretny system, bo gdzieś go słyszeli już zainstalowanego, albo na, tak naprawdę nie wiedzą, co to jest i nie wiedzą, co chcemy im pokazać, co chcemy im zaoferować. I stąd pomysł, by jakby z każdego gatunku muzycznego dobrać do tego system nagłośnieniowy i zaprezentować to w jednej przestrzeni. Przez cały tydzień tak naprawdę prezentujemy, e, systemy nag-, nagłośnieniowe sześciu producentów. E, znalazły się u nas takie marki jak electrovoice, Void, K V dwa, Adamson, D B Technology i Turbosound. Całość jakby sterowana z Midasa Pro jeden, chyba już legendarnego stołu. E, możliwością porównania bezpośrednio każdego z systemów. Systemy, o tyle chcieliśmy zrobić porównanie, że każdy, każdy system ma tylko i wyłącznie wgrane oryginalne presety dostarczane przez producentów. Nie ma żadnej wprowadzonej dodatkowej korekcji, by jakby można było realnie zobaczyć różnicę pomiędzy tymi systemami, różnicę brzmieniową, różnicę w jakości, jakby mocy tego systemu, skuteczności i tak dalej, et cetera, et cetera. No i najmniejsze nasze, e, dziecko, e, ów prezentacji, które tu jest normalnie też i zamontowane na stałe, jest to system Electrovoice'a. System Electrovoice'a, e, trochę nam zajął wybór konkretnego, konkretnego rozwiązania, e, dostarczanego przez samego Electrovoice'a. Niemniej znaleźliśmy w sumie stosunkowo bardzo budżetowe rozwiązanie, które no, w tej klasie cenowej po prostu miażdży całą konkurencję. E, są to, jest to seria E V C, która jakby jest mało popularna i jakby niespotykana w przypadkach tam mobilnych systemów, czy też przy instalacjach bardzo rzadko. Jest to nowa seria. Jest, tutaj mamy na górze dwie dwunastki po trzysta pięćdziesiąt watów na paczkę, plus do tego basy na osiemnastkach sześćset watowe. Całość zasilana jest z wzmacniaczy Dynacorda. E, Tutaj w tym przypadku to jest akurat C dwa tysiące osiemset, czyli to mamy dwa razy to potem tysiąc czterysta watów w czterech ohmach z D S P na pokładzie. E, Ciekawe rozwiązanie, niedrogie, a naprawdę daje radę, więc to jest, jest to coś, co stosujemy przy niedużych instalacjach, w małych klubach, a brzmieniowo nie odbiega od naprawdę takiej już lekko wyższej ligi. Kolejny system to D B Technology i seria V I O. Seria V I O to jest nowa seria D B, e, która tak naprawdę wywodzi się bardziej z serii liniowej, a tu u nas jakby pojawiły się części pointowe tak naprawdę z tej serii, czyli bas mamy e, jakby serii całej V I O na osiemnastce, który stosowany jest też przy systemach, systemach liniowych, a do tego mamy jako point source'a tutaj V I O piętnaście, które na, jakby sama nazwa wskazuje, wychodzi na piętnaście. Jakby nietypowy jest to system w naszym porównaniu o tyle, że jest to system aktywny z wzmacniaczami na pokładzie. I szczerze mówiąc, nie do końca byliśmy na początku przekonani do tego, tylko chłopaki z Soundtrade'u nas mocno utwierdzili w tym, że jednak to daje radę. Taka ciekawostka z tym systemem, że wzmacniacze są utrzymywane cały czas na temperaturze siedemdziesięciu stopni, co jest bardzo wysoką temperaturą jak na o, temperaturę operacyjną wzmacniacza i dają radę, nawet niezależnie od temperatury, czy jest bardzo zimno, czy jest bardzo gorąco, to się i tak utrzymuje, więc jest to dość ciekawe rozwiązanie i faktycznie mocne. I tu jakby jest to trochę półka wyżej od klasycznych systemów aktywnych, które możemy spotkać bardziej w branży sklepowej. Kolejną ciekawostką jakby D B jest to, że całością zarządzamy z procesora, to akurat mamy u nas Control osiem, gdzie możemy sobie budować poszczególne systemy i zarządzać każdym z nich, czyli jakby tworzymy sobie pełną matrycę systemów i każdy możemy opóźniać, konfigurować i tak dalej, a samo, sam procesor, znaczy procesor, sam, sam system do zarządzania tym processingiem jest bardzo prosty i przyjazny. Jakby jest takie trochę połączenie Armonii i Lejka, coś pomiędzy, ale intuicyjne, tysiąc, działa, sprawdzone, polecam. <laughs> No i mamy oczywiście Adamsona. Adamson jest jednym z naszych ulubieńców brzmieniowych pod względem live'owych rzeczy. Tak naprawdę chyba byliśmy prekursorem instalacji Adamsonowej w Polsce, bo pierwszy lokal, jaki powstał na Adamsonie, to jest, był zrealizowany przez nas. Jest to Niebo w Warszawie. I właśnie na tych, na tych dokładnie point source'ach, tylko że z basami serii S. E, tu dzisiaj u nas mamy taką konfigurację, którą chcieliśmy pokazać jako rozwiązanie do lokali e, bardziej z muzyką na żywo. E, mamy dwie piętnastki na dole serii Point, czyli Point dwieście piętnaście, plus do tego Point dwanaście na górce.
Ciekawostką jest to, że nie zasilamy tego z popularnej marki jak zawsze, tylko zasilamy to z nowej serii X T A, bo też się pojawiło u nas dzisiaj trochę nowych zabawek, które świeżo, świeżo, że tak powiem, się pojawiają w Polsce. Mamy nowe wzmacniacze X T A, w tym, w tym wypadku zasila to X T A D P A osiemdziesiąt. Odpowiednik, tak naprawdę mamy taki sam odpowiednik w M C kwadrat, są to tożsame marki. I dodatkowo przywieź, znaczy przywieźliśmy, dostaliśmy, dostaliśmy nowy wzmacniacz X T A, który jakby plasuje się już w tej najwyższej półce. Jest to A P A. E, Sama A P A tak naprawdę dostarcza nam mocy już w, od trzy tysiące trzysta watów na kanał, czyli odpowiednik no, tej naszej dwójki Drombo, którą, którą, którą możemy widzieć często przy realizacjach na żywo. Zasilanie Adamsona e, na naszej dzisiejszej prezentacji e, poszło w stronę brytyjską, czyli jakby w rozwiązania producentów X T A i M C kwadrat. X T A trochę poszło trochę dalej i zrobiła swoje wzmacniacze. I w tym, i dzisiaj jakby do dyspozycji mieliśmy D P A osiemdziesiąt, które zasilało ten set Adamsona, a oprócz tego do zabawy jakby processingowej przez, przez cały tydzień mamy najnowszy produkt X T A, czyli A P A cztery E osiem. Bardzo mocny wzmacniacz z dość rozwiniętym D S P, ale topologią wywodzącą się z X T A, więc jeżeli ktokolwiek używał X T A, to myślę, że bardzo porównywalnie sam layout i D S P wygląda w tym przypadku. Dojechała do nas także e, seria T, dokładnie wzmacniacz T sześćset cztery. Jest to nowa seria, która wyszła w styczniu, więc jesteśmy chyba pierwszymi testerami tak naprawdę tej końcówki. E, wzmacniacz, e, akurat ten, który jest u nas, to jest cztery razy półtorej kilowata, działa na Harmonii Plus. To jest pierwszy wzmacniacz Powersofta, który umożliwia e, dobór mocy na każdy kanał, czyli możemy sobie wybrać, ile tak naprawdę mocy potrzebujemy z zasilacza i tyle tak naprawdę dostarczyć do głośnika, czyli możemy swobodnie przesuwać tą moc w lewo czy w prawo. Jest to już spotykane tak naprawdę rozwiązanie, ale pierwszy produkt Powersofta z, z, taki, z, ta, z takim rozwiązaniem. Kolejny z systemów dźwiękowych, jaki prezentujemy podczas naszego głośnego tygodnia, jest to Void. A Void to jest dość kontrowersyjny system. W świecie klubowym bardzo znany, bardzo popularny na całym świecie od Ibizy po Berlin i, i niemieckie historie ciężkiego techno. Często negowany w Polsce przez realizatorów, przez jakby środowiska muzyczne, gdzie trochę uważam, że niesłusznie. Są to faktycznie w większości przypadków konstrukcje stworzone do muzyki elektronicznej, niemniej naprawdę bardzo dobrze sprawują się rozwiązania Voida i w żywych brzmieniach, jakby rockowo-jazzowych, pochodnych, tylko że różnego typu produkty stosuje się do różnych zastosowań. Dzisiaj jakby mamy system AirVantage, jest to system, który między innymi zainstalowaliśmy w jednym z kolebek muzyki elektronicznej w, w Małopolsce, jest to Szpitalna jeden, gdzie można go normalnie posłuchać każdy weekend. Jest to system, który Bazuje tak naprawdę na dwóch górkach stworzonych na dwunastkach, na koak-, koaksjal-, koaksjalnym głośniku razem z driverem w dość nietypowej tubie. Dodatkowo do tego mamy dwa doły, każdy po dwa i pół kilowata, czyli takie dość mocne krowy, e, mocowe na dwóch osiemnastkach, więc jest i czym kopnąć. Całość zasilana jest już klasycznie w Voidzie, jakby ich dedykowanymi końcówkami, e, sterowanymi z Armonii, więc jakby tutaj to myślę, że wszyscy wiedzą, o co chodzi. E, niemniej jednak są to brandowane przez Voida O M-owe wersje z nakładkami do presetów, e, tworzonymi przez Voida. Ostatnio zafascynowani, e, brzmieniem, czeskim brzmieniem tak naprawdę po wycieczce, krótkiej wycieczce do fabryki, e, K V dwa, e, bo o tym brandzie mowa, e, zakochaliśmy się tak naprawdę w, e, analogowym brzmieniu, analo-, analogowej wizji, e, George'a Krampery, który jest założycielem marki K V dwa. E, jak można w dzisiejszych czasach, czy w dobie cyfrowej, w dobie tak naprawdę elektroniki, procesingu, procesorów D S P, zarządzania wszystkim po sieci, wprowadzić system, który jest w pełni analogowy i przeczy wszystkim założeniom każdego producenta na świecie. No, powiem szczerze, że jak mówimy o systemie, który, y, może być zbliżony do high, high-endowej paczki, którą możemy słyszeć czasem w domu, w studiu i tak dalej, to to jest właśnie to. Jest to, to naprawdę nietypowa konstrukcja, która brzmi niesamowicie, zasilana w pełni z analogu. Przed nami tutaj system E S jeden, który jest tak naprawdę czterodrożnym systemem. E, mamy triamp na górkę, plus do tego zasilanie dołów. E, całość zasila jeden, jedna strona, jeden wzmacniacz. Tak naprawdę całą, e, cały processing, jaki się odbywa przy podłączeniu tego systemu, to jest wybór, które paczki gdzie mamy i tyle. I możemy co najwyżej s-, ściągnąć, e, gain na, na, na dole i to jest wszystko, co jakby robimy z tym systemem. A przy tym brzmi niesamowicie. Naprawdę już przy bardzo niskim poziomie, e, głośności mamy wybrzmienie po prostu całości tracka. Jest to coś fenomenalnego. Polecam posłuchać. Dość nie, nietypowe rozwiązanie, które w obecnych czasach jest taką wisienką na torcie wśród wszystkich systemów, które, które są dostępne, e, na rynku światowym.